Witam wszystkich miłośników niebieskiego dymka. W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy nowy rodzaj maszynki, mianowicie maszynkę manualną do cięcia ziół, tytoniu, herbaty. Grubość cięcia jeden milimetr, wałki o śred-, wałki o średnicy dwadzieścia sześć milimetrów, szerokość cięcia dwanaście centymetrów, wałki oczywiście radełkowane na łożyskach kulowych. Zaprezentujemy, jak maszynka pracuje. W tej chwili nie jest mocowana do stołu, do tego służy specjalna klamra w celach prezentacyjnych. Wałki są tak skonstruowane, żebyśmy mogli ciąć tak tytoń nawet nie za bardzo mokry. Pięknie wciągają. Tajemnicą tej maszynki jest to, że nie tnie na bardzo drobne kawałeczki, tylko długie, cieniutkie nitki o grubości jeden milimetr. A to dlatego, że żeby nadawała się do tytoń pocięty w tej maszynce, nadawał się do nabijania w każdej jednej nabijarce, tak tłokowej, jak i zawijarkach sprężynowych, których nie polecamy, ponieważ niszczą tytoń. Drugą zaletą tak pociętego tytoniu jest to, że dzięki długim nitkom tytoń nie będzie wykruszał się z gilz. Chwila, moment. Najlepszy, najlepiej, najlepszy efekt będzie, jak przymocujemy naszą maszynkę do jakiegoś podłoża. Do tego będzie służyła specjalna klamra w komplecie. Maszynka pracuje równiutko. Efekt Pięknie pocięte jednomilimetrowe paski. Maszynka do nabycia na tytoniowo kropka p l.